Chcesz wystąpić, kocie? Chodź. Kici, kici. Chodź, będziesz na recenzji, kiciuś. No chodź. Ziomek. Nie gap się jak na debila. O ty, taki jesteś? O ty.
Jeepers creepers, where'd you get those creepers? Jeepers creepers.
Jeepers creepers, where did you go this size, bla bla, jakoś tak to szło. <laughs> Pytaliście milion razy o tego smakosza, no to postanowiłem, że w końcu go sobie powtórzę. No i macie Smakosza, oryginalny tytuł, tak jak już wspomniałem, to Jeepers Creepers. Przetłumaczyć to można jako takie Jezu Chryste, albo na przykład ale jaja lub coś takiego. Czyli to jest takie w sumie wyrażenie albo zaskoczenia, albo trochę zirytowania. Tak to można interpretować. Tak podaje słownik jakiś tam języka angielskiego w tłumaczeniu właśnie na polski. No ale Smakosz oczywiście odnosi się do tego, że nasz główny tutaj antagonista smakuje sobie ludzi, zjada im pewne części ciała. Powiem troszeczkę o tym dalej, od razu zaznaczam, że będą spoilery, ponieważ Smakosz jest z roku 2001 i jest po prostu parę aspektów, które chcę omówić spoilerowo. Jest na to akurat dobra okazja w tym materiale, także zapraszam wszystkich, którzy tak wyczekiwali tego materiału, no i całą resztę, która nie wyczekiwała, a ma ochotę posłuchać. Jest to horror Wiktora Salwy, który miał już do czynienia wcześniej z tym gatunkiem i w latach 80. i 90. stworzył również jeszcze inne produkcje, jakiś tam dramat, taki nawet całkiem dobrze oceniany, akurat go nie oglądałem, natomiast pewnie część z was kojarzy, o co chodzi. I generalnie miał lepsze noty w tych swoich filmach, miał gorsze, także myślę, że różnie to kino jego było odbierane. Z takich nowszych rzeczy to zrobił bodajże Dark House. To jest horror chyba z roku 2014, który był w ogóle jakiś czas temu w Heliosie na maratonie grany. Maratonie Grozy. Ja akurat oglądałem tę produkcję i jedyne, co mogę powiedzieć o tym filmie, to jest what the fuck, ponieważ oceniłem go na 2,10, widziałem, że dużo znajomych podobne noty wystawiało, jakieś gargulce tam biegały, kurde, nie wiem, co się wydarzyło w tym filmie, ja zielonego pojęcia naprawdę nie mam. Dla kontrastu może nie nowszy, ale tam z 2000 któregoś też stworzył film pod tytułem Siła Spokoju, taki dramat sportowy, naprawdę zajebista produkcja, polecam obejrzeć, jeżeli nie widzieliście. No ale przejdźmy już do naszego Jeepers Creepers. W ogóle właśnie ta piosenka, która pojawia się gdzieś tam w drugiej połowie filmu, ze 2 czy 3 razy, bo jeszcze w końcowej scenie występuje przecież, to znaczy w alternatywnym zakończeniu, bo właśnie powiem o tym na samym początku, film ma dwa zakończenia, oryginalne właśnie plus alternatywne. Akurat oglądałem wersję z tym alternatywnym, kiedyś chyba też. I powiem, że widziałem też to drugie, odpaliłem sobie na YouTubie, jest do znalezienia. Zdecydowanie bardziej podoba mi się to alternatywne, no jest jakby troszeczkę Nie wiem, czy sensowniejsze, po prostu jakieś mocniejsze. No i ta piosenka Jeepers Creepers powstała już w roku 1938. Była przemielona, to znaczy wykorzystana w zasadzie już w wielu produkcjach, gdzieś tam też w jakichś telewizyjniakach chyba. Akurat tutaj jak najbardziej pasuje nam do całego konceptu, do całego klimatu. No i właśnie, Jeepers Creepers, czyli Smakosz, zakorzeniony jest trochę w kinie lat 80. Oczywiście mam na myśli tutaj kino gatunkowe, czyli horrory. No bo stylistyką trochę przypomina, czy można to luźno nawiązywać do Koszmaru z ulicy Wiązów, czy trochę do Piątku 13, chociażby dlatego, że mamy właśnie jakiegoś tajemniczego antagonistę. Mamy jakąś grupę, w tym przypadku parę dwóch osób, jest to rodzeństwo, no które będzie się mierzyło właśnie z tym antagonistą. Co mi się tutaj bardziej podoba, aniżeli w takim Piątku 13, którego ja osobiście nie lubię. Koszmar z ulicy Wiązów lubię, natomiast tam też był to podobny schemat, że z reguły to była jakaś grupa znajomych. No i ta grupa znajomych na przestrzeni tego filmu się wykruszała, bo po prostu była mordowana przez antagonistę. Tutaj mamy tylko i wyłącznie dwójkę bohaterów, więc to nie jest tak, że twórca ma kogo uśmiercać po prostu na przestrzeni tego filmu. Więc ta dwójka bohaterów praktycznie, że do samego końca będzie się faktycznie mierzyła z naszym smakoszem. I pewnie wiecie, jak się skończyło, o ile widzieliście te alternatywne zakończenie, że wtedy, no niestety brat tutaj z dwojga rodzeństwa tego nie przeżywa w bardzo mroczny sposób, zostaje uśmiercony, wręcz wypatroszony, zostaje mu tylko skóra z wydłubanymi oczami, bo Smakosz właśnie smakował się w oczach, zjadał też płuca, żeby oddychać, właśnie oczy, żeby widzieć. Coś on tam jeszcze zjadał, nie wiem czy nie serca, jeżeli przekręciłem, to przepraszam, w każdym razie jakieś tam kilka tych swoich organików, no lubił sobie przekąsić. Także tak to wygląda mniej więcej. No i ich fabuły chyba przedstawiać za bardzo nie trzeba, więc naprawdę w takim mega skrócie. Jedzie sobie właśnie to nasze rodzeństwo autostradą, jadą gdzieś do rodziców. No i po drodze natrafiają na jakąś tajemniczą ciężarówkę. No samochód, który po prostu próbuje ich zepchnąć z ulicy. Wygląda troszeczkę obskurnie, jest taki stary, pordzewiały i generalnie myślą, że siedzi w nim jakiś psychopata po prostu, czy jakiś koleś, któremu po prostu jawnie odpierdoliło, no bo próbuje ich właśnie tutaj spychać, w ogóle jest taki agresywny w tej swojej jeździe, no i przede wszystkim jednak atakuje przecież dosłownie właśnie ten ich samochód. Swoją drogą oni jeżdżą sobie takim kozackim Chevrolecikiem z roku 1960, który obecnie kosztuje, nawet się doszukałem cen i 90 tysięcy dolarów. Pewnie są jeszcze jakieś droższe wersje, jest też sporo tańszych, ale właśnie fajna furka, czyli mamy piosenkę z lat 30., furkę z 60. Lat, Trochę stylistyki i nawiązania do lat 80. No więc mimo tego, że jest to horror z roku 2001, nie jest on oparty tylko i wyłącznie na swoich czasach, na właśnie już XXI wieku, w którym się rzekomo akcja dzieje, tylko ma te swoje korzenie gdzieś tam dużo, dużo głębiej. No i bardzo dobrze, bo wypada to przez to po prostu jako cała właśnie stylistyka i klimat, no sporo lepiej aniżeli w niektórych horrorach, które się kręci powiedzmy tam po 2000, a nie mają jakichś tam odniesień czy tego klimatu i wypadają chociażby właśnie w tych aspektach po prostu trochę gorzej wtedy. Nasze rodzeństwo, czyli dwójka głównych bohaterów, to jeszcze byli wtedy naprawdę bardzo młodzi ludzie, więc można im wybaczyć niektóre takie elementy aktorskie, które pozostawiają powiedzmy trochę do życzenia, chociaż i tak mimo wszystko uważam, że naprawdę zagrali dobrze, poradzili sobie, bo emocje ich były jakieś odczuwalne, widać było strach, widać było mimikę, która po prostu pracowała. Momentami tam parę właśnie takich minek, no miałem wrażenie, że były lekko, może nie wiem czy wymuszone, ale bardziej od przerażenia wtedy wyglądało to troszeczkę komicznie, ale na szczęście to była mniejszość, jeżeli chodzi tutaj o cały aspekt aktorski. Bardzo mi się też podoba, jak Smakosz jest nakręcony, ponieważ jest to zrobione w miarę prosto, ale mimo wszystko ta kamera potrafi być prowadzona w taki sposób, że ujęcia czasami robią wrażenie, chociażby ujęcie openingowe, gdzie kamera przesuwa się na ulicę i tak to ujęcie trwa z minutę, zanim tam samochód dojedzie, właśnie ten ich Chevrolecik. Swoją drogą mogli jechać innym samochodem, wybrali ten, gdyby mieli lepszy, to pewnie by im się udało uciec, nie zostać powiedzmy spychanym z tej autostrady, a tak to wyszło na to, że jakiś stary gówniak jechał po prostu szybciej od tego ich Chevroleta, no ale dziewczyna chciała jechać tym samochodem, jej samochodem uparła się, no i tak to wyglądało. No i przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, o czym już mówiłem, czyli klimat. Bo klimat jest przez cały film, ale druga rzecz to jest napięcie i tutaj widać ewidentnie, że twórca chciał to napięcie generować. Na samych początkach, pierwsza połowa filmu, wychodziło mu to bardzo dobrze. Ja naprawdę odczuwałem taki troszeczkę lęk, trochę niepokój. Strach momentami też się pojawiał. Wybitnie przerażający horror to nie jest, ale rzeczywiście ten strach gdzieś tam się pojawia w takich intensywniejszych scenach. I to napięcie, szczególnie właśnie jak ten oprawca tam ich gania na tej autostradzie, czy jak później zauważają jeszcze raz ten samochód i mają z nim jakieś do czynienia tak bardziej bezpośrednio, no to trochę to mrozi krew w żyłach, bo ja na ich miejscu byłbym ewidentnie osrany, jakby jakiś psychol mnie po prostu gonił na jakimś odludziu, na jakimś pustkowiu. Troszeczkę taka izolacja wtedy też się pojawia, mimo że mamy otwarty teren, właśnie pola, autostrady, to jednak czuć takie przygnębienie i tą izolację właśnie w momencie, gdy oni znajdują się w tym aucie, a on ich atakuje ze swojego wozu. Dosłownie wozem wręcz atakuje właśnie. Więc okej. Troszeczkę ta atmosfera też, która tutaj jest zbudowana i właśnie to napięcie lekko siada w drugiej części filmu I no, myślę, że część osób może potraktować już niektóre sceny, że troszeczkę śmiesznie będą wyglądały właśnie, szczególnie jak już odkryjemy twarz oprawcy i w ogóle jego charakteryzację. Ja absolutnie do tego zarzutu nie mam, mi się to podobało. Na przykład właśnie odnosząc się znowu do takiego Piątku 13, gdzie antagonista no cały czas chodził w masce, wiadomo, oglądało się te kolejne części i liczyło się na to, że może w końcu jego twarz ujrzymy. Tutaj w połowie filmu już twarz antagonisty zostaje odkryta, więc ta tajemniczość trochę spada, ale mimo wszystko przez dobrą godzinę tutaj Wiktor Salwa podtrzymał nas w tej niepewności i nie wiedzieliśmy dokładnie, z czym się to je. Później ta postać zostaje już dosyć dobrze przedstawiona. Z racji tego, że jest to horror, który ma 3 części, można było z tym zaczekać chociażby gdzieś do końcówki części drugiej i wtedy dopiero ujawnić właśnie chociażby szczegółowo ze zbliżeniem twarz tego oprawcy. Tak nie zostało to zrobione, chociaż też nie wiadomo, przynajmniej ja nie wiem, czy część druga była planowana, czy po prostu z racji tego, że Smakosz był no sukcesem kasowym, to po prostu postanowili wtedy nakręcić dwójeczkę. Być może też tak było. I tak oczywiście wiem też, że jest część numer 3, która powstała w zasadzie dosyć niedawno. Jeszcze jej nie oglądałem, chociaż pytało mnie wiele osób o tę część, czy coś nagram. Tak, jeżeli powtórzę dwójkę, nagram o dwójce, a później trójkę dopiero i wtedy o trójce, bo muszę mieć cały obraz tej serii. I tak wiem mimo wszystko, że nie oglądałem, że trójka to jest gniot, po prostu wszyscy tak gnoją tę część. Widziałem oceny od 1 do chyba 3, no tam jakieś czwóreczki, piąteczki to była rzadkość. Nie wiem, co się stało, twórca jest ten sam. Widocznie już troszeczkę to było odświeżanie kotleta, odświeżanie serii, która już ewidentnie albo nie powinna zostać ruszona, albo jeżeli faktycznie to ruszamy, a odpowiada za to ta sama osoba, to powinna to zrobić z głową sensowniej, bo tutaj właśnie no chwaliło się dużo osób po prostu, że <laughs> ta historia nie jest kompletnie angażująca, nie klei się, jest nudna, że tam nawet widziałem jakieś opinie, że głównym bohaterem to tam zostaje, kurde, ciężarówka. Wydaje mi się, że złego słowa teraz używam, określając ten pojazd, że to nie jest ciężarówka, tylko jakieś inne słowo, którego teraz nie mogę sobie przypomnieć. W każdym razie, jeżeli rzeczywiście tak jest, to poprawcie mnie w komentarzach. Także trójeczkę też omówię, ale no to będzie za jakiś czas, nie obiecuję, że to będzie niedługo, pewnie za kilka miesięcy dopiero, zanim powtórzę jeszcze dwójeczkę, bo też mam jeszcze inne serie, które sobie powtarzam, czy to zacząłem ostatnio Krzyk właśnie, no bo jedynkę recenzowałem, czy Drogę bez powrotu, też chcę jeszcze się zabrać za Oszukać Przeznaczenie, no jest tego trochę, nie jestem w stanie nagrać wszystkiego w jeden tydzień czy w jeden miesiąc, wiadomo, tym bardziej, że wtedy co miałbym nagrywać dalej. Oczywiście jest dużo horrorów innych jeszcze i słabszych i mniej znanych i tak dalej, i nowszych, ale tak chcę tę serię sobie rozłożyć, żeby każdą z nich właśnie, żeby nie nagrywać wszystkiego naraz. Wolę to rozłożyć sobie w czasie i mieć większą przyjemność z oglądania. Powiem jeszcze o Smakoszu parę słów i przejdę do podsumowania. Jedna z rzeczy, która mnie irytowała, to momentami nasi bohaterowie stali dosłownie twarzą w twarz właśnie z tytułowym Smakoszem i zamiast spieprzać w długą, to jeszcze stali i mu się przyglądali przez dobre 15-20 sekund i dopiero wiali. To jest naprawdę dziwne, że on ich nie dopadł wcześniej. No ale tak jak mówiłem, mamy tylko dwójkę bohaterów, Więc gdyby umarli wcześniej, nie byłoby sensu dalszego prowadzenia tej produkcji. Ale zdecydowanie dużo razy uciekają od niego, tylko kilka razy po prostu powinni to zrobić <laughs> znacznie wcześniej, bo zwiększali wręcz swoje szanse na nieprzeżycie w tym przypadku. Produkcja wypuszczona została właśnie w roku 2001 i pytanie, czy na tamten okres ona wnosi coś świeżego do gatunku. Niby nie, bo były już produkcje zbliżone konceptowo, były jakieś filmy, horrory o powiedzmy postaciach, oprawcach, które tam też coś wżerają właśnie ludzi, czy tam jakieś części ciała i tak dalej, ale stosunkowo dużo tego nie było, jakby na to spojrzeć. Zdecydowanie bardziej jest powielany motyw właśnie chociażby grupy znajomych, czy jakiś opętań i tak dalej. Tego to dopiero była cała masa. Tutaj mimo, że nie wnosiło to nic nowego, nie było to za świeże, to jednak z racji tego, że nie ma właśnie wiele tych filmów, no to biorąc to pod uwagę jest to nieco, nie chcę tego nazwać innowacyjna produkcja, bo nie, ale horror, który mimo wszystko wykorzystuje nieczęsto stosowany motyw. Oczywiście jak patrzymy na produkcję do roku 2001, później trochę też jeszcze tego było, ale no nie ma sensu patrzeć na to, co było później, wiadomo. Smakosz niby ma R-kę, czyli kategorię wiekową plus 18, z racji tam na brutalność, na jakiś rozlew krwi, ale jako tako dużo tego nie było. Tych elementów gore, na które być może ktoś liczył jeszcze kiedyś, kiedyś przed obejrzeniem seansu, też nie. Tak naprawdę właśnie końcowa scena z tym alternatywnym zakończeniem, z tymi wyłupanymi oczami, to chyba była jedna z mocniejszych i w ogóle najlepszych, jeżeli chodzi o gore, także <laughs> trzeba sobie na to poczekać aż do zakończenia. W ogóle po napisach, przynajmniej w tej wersji, co ja oglądałem, jest jeszcze jedna scena, ale ona trwa 5 sekund, także wow, tam po prostu sobie samochodzik przejeżdża właśnie tego naszego smakosza na tle jakiegoś zachodzącego słońca, także taki krajobraz mamy tutaj pokazany. No i ta R-ka moim zdaniem, no gdzieś tam było parę tych mocniejszych, brutalniejszych scen jednak, czy to wymagało R-ki? Być może tak, na przykład Smakosz sobie tam gdzieś miał urwaną głowę, trzymał ją w ręku i wygryzał język właśnie postaci. Także właśnie jeszcze do tych organów możemy języki podorzucać. Też scena na początku prawie że filmu, gdzie oni właśnie docierają do tej rury, do której tam rzekomo oprawca wrzucał, no wydawało mi się, że ciała i w sumie miał rację, mieli rację. No to tam masa ciał, która się znajdowała właśnie w tej, powiedzmy, jaskini, czy tam w tej dziurze, zwał jak zwał, koło kościoła jakiegoś. Rzeczywiście też robiła wrażenie, bo tam było dużo takich ciał, które już powinny być w stanie rozkładu, ale widać, że miały powygryzane, czy tam właśnie brakowało im jakichś części ciał, ale były poszywane i tak dalej. Te ciała się zachowały jeszcze w stanie takim nawet należytym, że rzeczywiście nawet po 20 latach jakby no, nie został <laughs> szkielecik z tego. I o tej scenie się mówi też, gdzie dochodzi do sprawy tutaj, do wątku w zasadzie bardziej kobiety, która jest takim troszeczkę medium, która tam pomaga na przykład znajdywać policjantom jakieś zaginione dzieci, że bierze udział właśnie w takich sprawach o niewyjaśnionych okolicznościach, bo no widzi troszeczkę jakieś tam przebłyski, ma coś tam się jej śni i między innymi też spotyka w końcu naszych bohaterów, informuje O tym wszystkim, że mają rację, że rzeczywiście ten Smakosz ma tam te ciała, że to nie jest tak, że tylko oni to widzieli, w zasadzie tylko ten bohater, dziewczyna tego nie widziała, także nie jest to tak, że to sobie wymyślili. Także w sumie chyba o Smakoszu tyle. Jeżeli oglądaliście, oczywiście dzielcie się wrażeniami, wiem, że dużo osób oglądało na pewno, tym bardziej, że tyle osób chciało, żebym coś o tym nagrał w końcu. Także to, co mówiłem wcześniej, jeżeli powtórzę kolejne, będą o tym osobne materiały po prostu. A wy komentujcie, jak wam się Smakosz podobał. Jakie mieliście wrażenia, czy uznajecie to za taki troszeczkę już kultowy horror, czy raczej nie? Myślę, że on będzie klasykiem kina grozy za jakieś 10 lat, może nie wybitnym. Dużo osób widziałem, że miało jakieś tam problemy właśnie czy ze scenariuszem, czy w ogóle z tym Smakoszem, właśnie tym bardziej, że to tempo gdzieś tam, może nie tempo, przepraszam, atmosfera właśnie i troszeczkę napięcie siada w drugiej części. Trochę tego zabrakło, ale to jest trudny gatunek właśnie horror, żeby to utrzymać aż do końca, żeby tego widza trzymać, nie puścić i rzadko naprawdę to się w horrorach udaje, także i tak warto obejrzeć. Ode mnie Smakosz dostaje zasłużoną siódemeczkę, daję mu serce za wykreowanie tego antagonisty, za efekty specjalne, które jako tako mi się tutaj podobały, na przykład jak on latał, czy właśnie tam wygryzał jakieś części ciała, czy właśnie ta scena z alternatywnego zakończenia. Moim zdaniem kiczem to nie trąciło, jak na rok 2001 i na budżet, który miał ten film, a swoją drogą no zarobił dużo więcej, to już mówiłem też, ale budżet, który miał, no nie pozwalał na jakieś gigantyczne efekty specjalne, ale to, co zostało wykreowane jak na czasy, tamte możliwości, które wtedy były, moim zdaniem, wygląda to po prostu dobrze. Właśnie te sceny latania, czy tam jak mu się skrzydła otwierają, no i cała charakteryzacja tej postaci wygląda całkiem creepy, całkiem mrocznie. Ktoś się na pewno do tego przyczepi, że nie, to wyglądało słabo. No to zależy od punktu widzenia. Widziałem dużo gorsze efekty i to w obecnych horrorach, bardziej kiczowate, a ten nasz stwór tytułowy robi tam jednak jakieś wrażenie, przynajmniej w moim odczuciu. Także ode mnie to już by było wszystko, dzielcie się wrażeniami, komentujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!